Dzień dobry. Mamy rano. Muszę opony zdjąć z pryzmy. I tą misę chciałem dzisiaj odkręcić, ale pogoda nie rozpieszcza. Przedni napęd chyba nie przeszkadza. Wałek. O! Nie, raczej nie będzie przeszkadzał. Parę śrub. Tylko kurczę, nie ma miejsca nic w garażu żadnym. Znaczy nie ma żadnego garażu nawet. Coś się dzieje, jakaś akcja, bo dwie straże tutaj krążyły na sygnale. Pojechały w tą stronę, zawróciły i tam. I tak patrzę, czy coś się dzieje, może coś trzeba pomóc, ale tu ode mnie nic nie widać, tam psy tylko coś szczekają mocno. Nic, wyjeżdżam Władkiem, niech się grzeje i zrzucam opony. Zapomniałem. Muszę wejść do silosu jeszcze najpierw. Nagarnąć zboża pod śrutownik. Wczoraj poszły resztki. Zrobię to od razu.
Się przynajmniej cieplej zrobiło. Już się śrotuje. Młodym już kukurydzę dałem. Idę łopatą nasypię osypki i zajmę się halą. Na koniec siano. I idę sam zjeść. No i co? I chyba tego MTZ-a, kurde, trzeba zdejmować. Misę. No coś innego wymyślić. Coś, coś. Muszę nim przywieźć siano. Chociaż jedno albo dwa najlepiej. Oj.
Kurde, szkoda sprzęgła. Jadę, stanę tam między halę a stodołę, jak rozbierać, to tam. Dobra, hala załatwiona. Wjeżdżam Władem, Władysławem. I jeszcze muszę załatwić stodołę. Dać tam siano. I będzie po karmieniu na dziś. Nie na dziś, na rano. Tam na dziś. Wjeżdżam Władkiem do środka, bo jest chłodno. Od pewnego czasu chodzi za mną taki pomysł, żeby Zasiać w tym roku, to znaczy na następny sezon, ma się rozumieć, całość areału mojego prawie rzepakiem. Zrobić taką, nie wiem jak to nazwać, projekt rzepak. No, powiedzmy. Czyli zostawiam tylko jakieś takie newralgiczne uprawy i byłoby to minimum 40 hektarów rzepaku. Choć myślę, że więcej. Jestem w stanie nawet zrezygnować z uprawy kukurydzy na rzecz siano kiszonek i wysłodek. Oczywiście do rzepaku bym się przyłożył, poszłoby wapno granulowane przedsiewnie po 500 kg, bo nie ma sensu i tak, nawet jakbym dał teraz w tej chwili na te gorsze pola wapno sypkie, ono i tak nie zadziała do rzepaku. Czyli po prostu interwencyjnie 500 kg przed samym siewem i to by wystarczyło na stanowiska o słabszym pH. Nie wiem jak się będzie miała ta lucerna. Tutaj co zasiano mam 9 hektarów. Z przodu jest ładna, z tyłu jest gorsza, ale jest. Niziutka, ale jest. Zobaczymy, czy ona się z wiosny rozkrzewi, czy ona pójdzie w górę. Jak nie, to likwidacja i rzepak. RSM szykowałbym pod rzepak i obornik cały bym zbierał. Już to co mam plus to co zbiorę i poferment. To byłoby przedsiewnie tylko i wyłącznie poferment i obornik i te wapno. Poferment i obornik pod orkę. Znaczy obornika to i tak nie będzie na cały areał, ale na połowę może. Nie, nawet na połowę by nie starczyło. W zależności zresztą jaka dawka oczywiście.
Ale poferment jest zarąbisty pod korzeń. W tamtym roku siałem rzepak i tak zrobiłem na samym pofermencie pod korzeń. I było dobrze. Tylko nawożenie wiosenne zepsułem, ale nauczyłem się na tym błędzie. Bo ja jestem niestety, albo stety, taką osobą, która się uczy na swoich błędach. Ja muszę podeptać tę granicę, gdzie jest już koniec, a gdzie jeszcze można nagiąć. No i w tym roku już tego błędu bym nie popełnił. Z pełną ochroną oczywiście. Pola mam dziewicze. Oprócz tych 6 hektarów. Nigdy tam rzepaku nie było. Też to przemawia na plus. Myślę, że to nie jest głupi plan. Maksymalnie mogłoby to być nawet 60 hektarów. Jakbym kukurydzy nie zasiał. Ale myślę, że tak nie zrobię, że kukurydzy nie zasieję. Zwłaszcza, że mam swoją sieczkarnię. Ale to jest jeszcze kwestia do dogadania. Ja lubię hazard. Jakby rzepak się ładnie udał, to zboże bym sobie kupił po prostu. To jest kwestia jeszcze do obmyślenia. W tym roku i tak będzie owies, a po owsie miałbym czas na poferment, na orki, żeby zasiać rzepak.